Szczena wali o glebę. Niewielu robi to tak, że szczena wali o glebę. Niewielu robi to tak, że szczena wali o glebę. Liczysz na dobry rap, rap liczy na ciebie, trzeba być szybkim. Niewielu robi to tak, że szczena wali o płytki. Niewielu robi to tak, że szczena wali o płytki. Niewielu robi to tak, że szczena wali o płytki. Rybit PTK. Trzeba mieć coś do powiedzenia, trzeba coś przeżyć. Trzeba mieć cel i w jego wiesz, o co biega. Trzeba mieć moc jak rycerze Jedi. Ej, trzeba mieć coś do powiedzenia, trzeba coś przeżyć. Trzeba mieć cel i w jego trafienie wierzyć. Trzeba być sobą, wiesz, o co biega. Trzeba mieć moc jak rycerze Jedi. Ej!
Witam w piekielnej kuchni. Do roboty!
O kur... jak się skaleczyłam. Nie płacz, rozumiesz?
Zaczęłaś?
Tak.
Wynoś się. Wynocha do domu!
Nie, nie Czego drzesz mordę?
Won stąd!
Tym blinem.
Zamknij się! Zwariowałeś. Już szybciej!
Najchętniej wydubałabym mu oko.
Co się k***a zastanawiasz?
Rzuciłaś jej do wrzątku?
Są takie momenty, kiedy nie wiadomo, jak się zachować.
Dla mnie to nie tak miało wyglądać.
Doceń albo wyłącz PTG. Jestem tym typem. Gdy odbezpieczamy mikrofon, masz dwa wyjścia z sytuacji. Poddać się, albo możesz nie dożyć kolacji. Od Polski do Francji moc dziś płynie. Reszta jest milczeniem, tak jak noc, gdy minie. To jak spacer po linie, błąd wszystko kończy. Upadek zaboli bardziej niż złamanie kończyn. To lekcja numer 1, lepiej przestrzegaj zasad. W tych czasach trzeba w rękawie mieć asa. Moc nie wygasa, tkwi we mnie nadal. Upadam, wstaję, idę w ten bałagan. Jak Leon zawodowiec, czyszczę tu i sprzątam. Do tej gry trzeba mieć serce i jądra. Tak to wygląda, gram, by wygrywać. W tym flow można utonąć, jeśli nie umie się pływać. To dla zniewolonych bloków i dla kumpli. Mówił Ry, głos dżungli. Kontynuuję grę z herbem PTG w tle.
Doceń albo wyłącz
PTG. Jestem tym typem.
Mam to, co chcesz, ja ci daję to.
To bierz.
Mam to, czego pragnie pół Polski.
<laughs> Jusqu'en Pologne, je vais trouer des derches, lancer des perches, ouais bien ramener de la fraîche. C'est race qui baisse des nonnes, ouais elle est bonne comme dans un salieri. J'en ai des tonnes et des tonnes comme de salerie. De choses inutiles à dire, toutes les choses futiles à fuir. De viande de porc bonne à cuire, et ce mot futile à dire. De choses inutiles à dire, toutes les choses futiles à fuir. De viande de porc bonne à cuire, et ce mot futile à dire. De France Suisse jusqu'à l'Est, on ne s'arrête jamais malgré les pètes, car je suis un disciple grave de la weed, de la bicrave. Et dans le cigare, on méfie, on garde à hey, hey. Remplis le flux de tartare, mets ton fut à l'envers. Remplis le dur, je suis dardard, clair, clair. Remplis le flux de pinot noir, trop de flûte dans le square. Je traîne, je roule, je ride tard le soir.
Kontynuuję grę z herbem PDG w tle.
Doceń albo wyłącz PDG. Z wersa wersem, z wersa wersem. Jestem tym typem.
Mam to, co chcesz, ja ci daję, to bierz.
Mam to, czego pragnie pół Polski.
Wstanę, jeśli zdarzy mi się upaść. W płucach dym, wódka w ustach, dusza o puszkach. Jestem tu, bo tak Bóg chciał. Chuj w las, status gwiazd, blask fleszy. Ja i beat nierozłączni jak Smith and Wesson. Życie cieszy, krążą po klubie wersy. Wciąż dla wielu John Doe niczym Kevin Spacey. Podziemny MC, grę gram jak Sean Penn. Tak jak kaczor, jadę na swoją modłę. Mam nie jedną bombę, zwrotkę w magazynku. To rap bez dziwnych fryzur, synu, obcisłych jeansów. Bez blichtru mam PDG w godle. I w mgnieniu oka robię to co Heksogen w Moskwie. To wali w mordę jak Bam Bam Bigelow. Jedzie czołg, czytaj Gawrosz CEO. Unieś dłoń, schowaj dwa środkowe palce. Witaj na Zombie Tour, uderzamy na Dead Island.
Kontynuuję grę. Mam to, czego pragnie pół Polski.
Pick it up, pick it up. We in the fast lane. Give it up, give it up. We about to do our thing. Give it up, give it up. We in the fast lane. Pick it up, pick it up. Ha, we about to do our thing.
Wiesz, że to się stanie dziś wieczór. Wiesz, że takie coś można przeczuć. Strach dopada zawsze znienacka, jak kolej z nożem albo padaczka. Wiesz, że to się stanie dziś wieczór. Wiesz, że takie coś można przeczuć. Strach dopada zawsze znienacka, jak kolej z nożem albo straczka. Wyczuwam na kilometr strach i lęk. Możesz oszukać mamę, tatę nie oszukasz mnie. Wiem, że w twojej głowie czai się cykor, że umrzesz młodo, pobiją cię lub skradną sikor. Lęk zabiera ci wigor, on tobą włada, wita jak Vlad.